Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w naszym programie i zachęcam Was do naszej zabawy. Na sam początek bardzo łatwa zagadka, dlatego nawet nie mam tablicy, żeby te Wasze pomysły zapisywać. Wierzę, że zaraz tę zagadkę rozwiążecie szybciutko, będę mogła tę kopertę otworzyć i oddać komuś z Was pieniądze. Na sam początek do wygrania, no właśnie panie reżyserze, ile widzowie będą mogli wygrać? Poproszę o pokazanie wygranej. Myśli, myśli, ale dał stówkę. Słuchajcie, jest nawet sto złotych do wygrania, więc te pieniądze mogą do kogoś z Was powędrować. Proste słowo, kochani, proste słowo, które wyczytujemy z niektórych z tych liter, które znajdują się na ekranie, które są obok mnie. To jest tylko sześć literek, więc bardzo Was proszę, abyście za bardzo nie kombinowali. Wybierzcie kilka liter, ułóżcie proste słowo, szybciutko wybierzcie numer i zgłoście się po stówkę. Czekam na pierwszą przygotowaną osobę. A w międzyczasie tradycyjnie przypomnę Wam zasady. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają skończone osiemnaście lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazany na dole ekranu numer. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz dzwoniąc pod nasz numer, a szczegóły znajdziesz w regulaminie na w w w kropka łowcy nagród kropka com. Dobrze, kochani, zasady za nami, a teraz szybciutko czekam na prawidłowe rozwiązanie naszej zagadki. Jeżeli przed telewizorem jest już jedna osoba, która poradziła sobie z tą zagadką i ułożyła jakieś proste słowo, to zapraszam do studia. Mam nadzieję, że taka osoba nie będzie kombinować i po prostu błyskawicznie do mnie do studia z prawidłowym rozwiązaniem wpadnie. Czy jest już ktoś przygotowany? Czy ktokolwiek z Was skojarzył? Proste słowo, wybieracie kilka literek, szybciutko wybieracie numer, numer możecie wybrać z telefonów komórkowych bądź z telefonów stacjonarnych. Wybór należy do Was i to dla mnie kompletnie nie ma znaczenia. Najważniejsze, abym mojego zwycięzcę możliwie szybko usłyszała. Kto jest, kochani, przed telewizorem? Ja wiem, że jest y, taki dzień, że, że część osób też pewnie już o tej godzinie chciałaby troszkę sobie odpocząć, zrelaksować się, no ale wierzę w Was, wierzę, że ktoś ogląda program i chciałby powalczyć o pieniądze. Walczycie o sto złotych i nie mogę się doczekać, aby jedną osobę już usłyszeć, jeżeli jesteś przed telewizorem i skojarzyłeś bądź skojarzyłaś, o jakie słowo może chodzić, to nie czekaj, tylko błyskawicznie wybierz numer, podaj mi prawidłowe rozwiązanie i zabierz sto złotych. Kto tu wpadnie, kochani? siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery to numer telefonu, który należy wybrać, aby wygrać. Czekają nas dzisiaj trudne zagadki, dlatego liczę na to, że e, będziecie właśnie teraz z nami, że szybciutko te zagadki rozwiążemy, tak abyście e, mieli więcej czasu na rozwiązanie e, zagadek, które mm, ma przygotowane reżyser na dzisiejszy program. Kochani, czy jest już ktoś przed telewizorem? Czy ktoś z Was chciałby powalczyć o stówkę w tej chwili?
No, jeżeli jest ktoś przed telewizorem, kto ma jakieś proste słowo, słuchajcie, wystarczy, że wybierzecie kilka literek, raptem kilka literek, ułożycie słowo, które rzeczywiście mogłoby pasować i macie szansę na stówkę. Zazwyczaj reżyser zaczyna od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu złotych, a dziś zaproponował stówkę, więc ja na waszym miejscu bym skorzystała, a tym bardziej, że kolejne zagadki przed nami. Jest telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę o to słowo.
Kawa.
Kawa! Super pomysł. Bardzo sprytnie wykorzystała Pani dwie samogłoski A, jeszcze nie z koperty. Bardzo dobre słowo. Niestety jeszcze nie mogę Pani zapłacić, ponieważ jeszcze nie o to słowo chodzi, ale bardzo się cieszę, że pierwszą odpowiedź już usłyszałam. Brawo dla Pani, że rozpoczęła Pani nasz program i czekam na kolejnego gracza. Kochani, jeśli jeszcze ktoś z Was chciałby przyłączyć się do naszej zabawy, chciałby sprawdzić swój pomysł, jednocześnie powalczyć o sto złotych, ja serdecznie zapraszam. Nie traćcie czasu, szybciutko się do mnie zgłoście i zabierzcie stówkę. Wiem, że nie kawa, chociaż pewnie część osób z przyjemnością by tę kawę wypiło, żeby teraz się troszkę rozbudzić i mieć szansę na wygraną. Kochani, a może ktoś z Was wyczytał inne słowo? Jeśli tak, spróbuj, nie czekaj, szybciutko się do mnie zgłoś i stówkę zabierz. Kto tu wpadnie? Czy jest jeszcze ktoś przed telewizorem? Kochani, jakie słowo jeszcze można wyczytać wśród tych liter? Czy ułożyłeś słowo składające się z kilku liter, które są obok mnie? Pamiętajcie, że liter nie można dodawać od siebie. To jest bardzo istotne, bo jeżeli ułożycie słowo krótsze, tak jak pani przed chwilką, to jak najbardziej to jest możliwe, aby wygrać te pieniądze. Natomiast jeżeli dodacie jakąś literkę od siebie, bądź zdublujecie jakąś inną literkę niż samogłoska A, to niestety do Was stówka na pewno nie powędruje. Kochani, czy ktoś patrząc na ekran, patrząc na te literki, wyczytał jakieś słowo, które rzeczywiście mogłoby w mojej kopercie się znajdować? Czekamy. siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery. Nie mam tablicy, dlatego cały czas przypominam, nie kawa. Kochani, to jest naprawdę szybka stówka, proste słowo w naszej kopercie. Najłatwiejsza zagadka w dzisiejszym programie. Już się program zaczął, już możecie się zgłaszać, spokojnie możecie wygrywać pieniądze, ale nie ukrywam, że już bym chciała kogoś z Was usłyszeć. Czy jest jeszcze ktoś e, oprócz Pani przed telewizorem? Oczywiście, jeżeli jest Pani, ma Pani kolejny pomysł, to ja zapraszam, może Pani oczywiście ponownie wybrać numer, ponownie do nas do studia trafić i może teraz się uda. Tutaj nie ma żadnych limitów, możecie, kochani, trafiać do mnie do studia tak wiele razy, ile tylko chcecie, ile jesteście w stanie razy podać mi swoją propozycję, swoje słowo. Czy jest ktoś przed telewizorem, kto chciałby powalczyć o sto złotych w tej chwili? siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery. Czy jest ktoś, kto już ma przygotowane prawidłowe rozwiązanie? Jeśli tak, to pomogę Wam. Wiem, że to często sprawia, że bierzecie nagle telefon, więc wybiorę razem z Wami w tym momencie numer telefonu i wierzę, że kolejnego gracza usłyszę i być może tę zagadkę rozwiążemy. Kochani, uwaga, macie telefony w dłoniach? No to szybciutko. siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery.
No, czy tylko jednej pani udało się wyczytać jedno słowo, słowo kawa? Kochani, z tych sześciu liter można zaczytać zaledwie kilka, może nie wiem, no może maksymalnie kilkanaście wyrazów. Tych e, zasób tych słów, e, które rzeczywiście można ułożyć z tych liter, jest naprawdę ograniczony. Tych słów nie ma nieskończenie wiele, więc mogę tę odpowiedź prawidłową, najlepszą z możliwych usłyszeć dokładnie w tej chwili, mogę usłyszeć e, za momencik. To tak naprawdę kwestia tylko, kochani, raptem kilku minut. Czy tę zagadkę rozwiążesz ty, czy ktoś inny, to tylko zależy od tego, na jaki pomysł wpadłeś. Jeżeli udało ci się wyczytać inne słowo niż kawa, to nie trać czasu, tylko szybciutko weź telefon, wybierz numer, wpadnij do mnie do studia i powalcz o wygraną. Wygraną w wysokości stu złotych. Czy jest ktoś przygotowany w tej chwili przed telewizorem? K R A W E A T. Kto spróbuje, kto powalczy, kogo z Was usłyszę? No słuchajcie, kochani, czy tylko jedna pani jest przed telewizorem? Szybciutko. Nie czekamy, szybciutko wybieramy numer i zgłaszacie się po sto złotych.
Ajajajajaj.
K R A W A T. Tylko i wyłącznie samogłoskę A możecie wykorzystać dwa razy, nie więcej, dwa razy, e, maksymalnie dwa razy, a każda inna może, ale nie musi być wykorzystana wyłącznie raz. Kochani, kto odszukał jeszcze jakieś słowo inne niż kawa? Czy jest jeszcze ktoś przed telewizorem, kto chciałby do naszej zabawy dołączyć? Weźcie pod uwagę fakt, że kolejne zagadki mogą być trudniejsze, dlatego możecie nie być w stanie ich po prostu rozszyfrować, a jeżeli teraz jesteście przed telewizorem i jesteście w stanie podać mi prawidłową odpowiedź, to ja serdecznie zapraszam do studia. Nie ma co tracić czasu, może warto wziąć telefon, wybrać numer, szybciutko zgłosić się do mnie i stówkę zabrać. Kto walczy o pieniądze? Kto jest teraz przed telewizorem e, i kogo z Was usłyszę? No, czekam. Kochani, jedna osoba, jedna przygotowana osoba, stówkę takiej osobie zaraz przekażę. Wierzę w to, że zaraz ta zagadka zostanie rozwiązana, bo to nie jest trudna zagadka. Umówmy się, że to słowo jest tak naprawdę przed waszymi oczami. Cały czas na nie patrzycie, ono jest obok mnie, więc nie możecie za bardzo kombinować, nie musicie szukać po słownikach. Wystarczy, że weźmiecie po prostu kartkę długopisa, jeżeli macie wyobraźnię i jesteście w stanie tak w głowie sobie, w pamięci poprzestawiać te literki patrząc na ekran, no to pewnie już macie przygotowane prawidłowe rozwiązanie. Kochani, kto wpadnie do mnie do studia? Kto z Was zabierze stówkę? K R A W A T. Walczysz, próbujesz, czy już się poddałeś? Kochani, usłyszałam na razie jeden telefon. Program już chwilkę trwa. Ja nie ukrywam, że chciałabym tę zagadkę rozwiązać, bo na kolejne zagadki możecie potrzebować troszkę więcej czasu.
Ajajajajaj.
Kto walczy? Kto próbuje? K R A W A T. No, czekamy. Wiem, że jest piękna pogoda, to znaczy jest dość zimno, ale jest piękne słońce, więc aż chce się wyjść z domu, kochani. Ja to oczywiście to jest naturalne i ja to na, naprawdę rozumiem, ale z drugiej strony weźcie pod uwagę fakt, że nasz program Nie trwa w nieskończoność, on ma ograniczone ramy czasowe. Jeżeli chcecie wygrać, no to nie możecie teraz wychodzić z domu, tylko musicie być przed telewizorem i próbować, walczyć, kombinować, szukać rozwiązania. To też nie jest tak, że na, na to rozwiązanie wpadniecie tak przy okazji, biegnąc gdzieś, spiesząc się. Poza tym trzeba jeszcze wybrać numer. Ten numer trzeba wybrać prawidłowo. Jest tylko jeden numer, który może sprawić, że tutaj do mnie do studia wpadniecie. Także ta zagadka, nawet ta najłatwiejsza zagadka w dzisiejszym programie też wymaga od Was troszkę skupienia, czasu, nie, poświęcenia się jej. No i nie ukrywam, że już jedną osobę chciałabym usłyszeć. Jedno słowo na pewno jeszcze ktoś wyczytał, kochani. Na razie usłyszałam tylko słowo kawa. Mam nadzieję, że wszyscy nie poszliście gdzieś tam do kuchni robić tej kawy, nie, czy nie wyszliście, nie daj Boże, z domu e, kupić tej kawy i teraz nie ma nikogo przed telewizorem. Kochani, ja wierzę, że ktoś jest i ktoś z Was chce powalczyć o wygraną, ma jakieś inne słowo e, i no i że zaraz taką odpowiedź usłyszę. Kto walczy? Czy jest ktoś przygotowany w tej chwili? K R A W A T, stówka do zabrania, stówka dla kogo? Słuchajcie, proste słowo, naprawdę proste słowo i za to słowo mogę komuś z Was zapłacić sto złotych. Kto tu wpadnie? No, kochani, nikomu nic innego nie udało się znaleźć. Tylko kawa przychodzi Wam do głowy. siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery to numer telefonu, który szybciutko powinniście wybrać, aby wygrać, a do wygrania sto złotych. Sześć literek raptem mamy na tablicy. Tych liter, kochani, nie ma nieskończenie wiele. Ich nie ma nawet dziewięć albo dziesięć czy dwanaście. Czasem reżyser daje nam takie długie słowa do ułożenia. A dzisiaj powiedział, słuchaj, Monia, prosta zagadka, raptem sześć literek, widzowie wybierają kilka liter, wytłumacz widzom, o co chodzi, tak żeby nie kombinowali za bardzo, nie dodawali literek od siebie. Kochani, ja powiedziałam wszystko, co tylko wiem na temat tej zagadki. Teraz wierzę, że ktoś z Was już pokombinował, poprzestawiał i zna prawidłowe rozwiązanie. Kto tu wpadnie? sto złotych dla kogo? Kto jest przed telewizorem? Czekamy jeszcze moment. No, kochani, skoro nie kawa, to? Czy jest jedna osoba, która skojarzyła? Panie reżyserze, jeszcze moment, ja wiem, że na razie usłyszałam raptem jedną osobę, ale ja wierzę, że jest ktoś przed telewizorem. Z drugiej strony, jeżeli widzów nie ma, to też nie ma sensu grać tych trudniejszych zagadek, bo nie będą w stanie ich rozwiązać, jeżeli już ta zagadka sprawia widzom e, trudność, e, mają kłopot z jej e, rozwiązaniem. Kochani, wystarczy, że ułożycie słowo, które będzie składało się z niektórych z tych liter, które są obok mnie. Patrzycie na to słowo, pokombinujcie. Jeżeli nie macie wyobraźni dostatecznie dużej do rozwiązania tej zagadki tak w pamięci, to weźcie kartkę, długopis, rozpiszcie sobie te literki i zastanówcie się, jakie słowo inne niż kawa można ułożyć. Masz pomysł?
Kto mi powie, co jest ukryte w tej kopercie, którą dostałam dzisiaj przed programem od reżysera? Jakie słowo w tym momencie jest warte sto złotych? K R A W A T i... No, kochani, szybciutko. Kto mi poda słowo z koperty? No, czy jest jedna osoba? Szybciutko. Jeszcze jeden pomysł. Kończymy tę zagadkę, a, bo nie mogę tak długo czekać. Ja teraz się zastanawiam, czy widzowie w ogóle są przed telewizorem.
Ay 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 ay.
Może część osób dzisiaj pracuje, panie reżyserze, to jest możliwe. Są takie zawody tak jak nasze, że do tej pracy trzeba pójść, więc może niewiele osób y, ogląda program.
Ay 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 ay.
A ta druga połowa jest na przykład y, teraz na dworze, jest na jakimś spacerze rodzinnym. Kochani, jeżeli jest jedna osoba, która chciałaby o stówkę powalczyć, ja serdecznie zapraszam do studia, nie traćcie czasu, szybciutko wpadnijcie do mnie do studia i zabierzcie pieniądze. Mam dla Was sto złotych. Czy masz jeszcze jedną propozycję? Czy masz jeszcze jedno słowo? Nic nie tracicie, możecie wybrać numer, wygrać stówkę. Mam nadzieję, że to będzie inna propozycja niż kawa i mam nadzieję, że to słowo będzie można ułożyć z tych liter, które są obok mnie. Jest telefon. Halo, halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jakie pan słowo znalazł?
Wrak.
Wrak, dobry pomysł, troszkę baśniowo się zrobiło.
Ay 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 ay.
To słowo raczej kojarzy mi się właśnie z jakąś baśnią, z jakimś filmem, ale jeszcze niestety nie z koperty, chyba troszkę za groźnie to zabrzmiało. Kochani, czy jest jeszcze ktoś przed telewizorem, kto znalazł jeszcze jakieś słowo? Póki co usłyszałam słowo kawa i wrak. Czy jest jeszcze ktoś, kto znalazł inne słowo i chciałby je sprawdzić, chciałby wygrać stówkę tak przy okazji, a przede wszystkim pochwalić się, że jeszcze ma jakiś pomysł. K R A W A T to są literki, z których możecie korzystać. No i ktoś znalazł. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę o odpowiedź.
Ara.
Ara, no też sprytnie, też pan wykorzystał dwie literki A.
Ay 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 ay.
E, słowo, które rzeczywiście da się ułożyć, no ale i nie jest to skomplikowane słowo, bo przecież nawet dziecko wie, jak ara wygląda. No ale nie jest to słowo z koperty, także jeszcze panu niestety zapłacić nie mogę. Dobrze, kochani, jeszcze przypomnijcie sobie, jakie słowa można ułożyć z niektórych z tych literek. Usłyszałam wrak, usłyszałam kawę, usłyszałam arę. To są wasze pomysły, wasze propozycje. Cały czas je przypominam, nie mam tablicy, ale też wydaje mi się, że ta tablica nie jest tutaj, kochani, potrzebna, bo mamy raptem sześć literek. Usłyszałam trzy pomysły, trzy propozycje i może z czwartym telefonem w związku z tym uda nam się tę zagadkę rozwiązać. Kto jeszcze jest przed telewizorem? Kogo z was usłyszę? K R A W A T i stówka do zabrania. Stówka dla kogo? Czekamy.
Cieszy mnie to, że nagle usłyszałam dwa kolejne telefony, tak pod rząd. Już myślałam, że kochani nie oglądacie programu i że dzisiaj nie uda nam się nawet tej najłatwiejszej zagadki rozwiązać, ale e, pocieszyło mnie to i mam nadzieję, że kolejny gracz, który trafi do mnie do studia, to będzie mój zwycięzca i będę mogła takiej osobie jednocześnie pogratulować, e, przy okazji oddać sto złotych. Kto ogląda program? Czy jest jeszcze ktoś przed telewizorem, kto chciałby zabrać stówkę e, i kto umożliwi mi przejście do zagadki trudniejszej? Słuchajcie, ciągle tego jednego prostego słowa nikt nie wyczytał, nikt go nie znalazł. Nie wiem, czy jest ktoś przed telewizorem, kto chciałby zabrać sto złotych, kto chciałby pochwalić się swoją wiedzą. Komu z Was udało się wybrać kilka literek i ułożyć proste słowo? Jest kolejny gracz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę o odpowiedź.
Wata.
Wata, super pomysł, bardzo dobrze, bardzo mi się podoba, bardzo fajny, ale niestety jeszcze nie z koperty, także za ten pomysł również pani nie mogę zapłacić. Teraz zaczęłam się zastanawiać, czy przypadkiem pani już dzisiaj do mnie do studia nie trafiła. Kochani, naprawdę nie macie dużej konkurencji. Jeżeli jesteście przed telewizorem, oglądacie program, widzicie, że do wygrania są pieniądze, a macie przede wszystkim jakiś pomysł a, inny niż te, które do tej pory usłyszałam, to wybierzcie numer. Nie bójcie się tego, bo w każdej chwili mogę usłyszeć mojego zwycięzcę i w każdej chwili możemy przejść do zagadki kolejnej. Było słowo wata, był wrak, była ara i była kawa. Szybciutko przypomniałam cztery propozycje, cztery osoby już do mnie do studia trafiły, więc jak widzicie, problemów z tym raczej nie ma. Najważniejsze, żeby mieć jeszcze coś innego, jakiś nowy pomysł i aby szybciutko wybrać numer. Czy jest jeszcze ktoś, kto chciałby o stówkę powalczyć? siedemset cztery, trzysta cztery, trzysta cztery. Czekamy. No, szukacie? Ciekawe jest to, że tak naprawdę każdy z waszych pomysłów jest troszkę, jak to się mówi, z innej beczki, troszeczkę zupełnie inna kategoria. Nie sugerujecie się tymi nazwami i może to jest plus tego, że tutaj obok mnie nie ma tablicy, bo nie zastanawiacie się, co jeszcze można podobnego znaleźć, tylko po prostu szukacie nowych pomysłów, nowych propozycji. Bardzo mnie to cieszy. W związku z tym jestem pewna, że może nawet z kolejnym telefonem, jak nie, to jeszcze z następnym tę zagadkę rozwiążemy. Co więcej, usłyszałam cztery propozycje, kochani, a mamy raptem sześć literek, więc ile słów można ułożyć z sześciu liter? Czy jest jeszcze ktoś, kto skojarzył coś innego, coś nowego, jakiś jeszcze jeden pomysł? sto złotych. Proponujemy sto złotych, to jest pierwsza i najłatwiejsza zagadka w naszym programie. Jeżeli jesteś z nami, jeżeli oglądasz program i chcesz powalczyć o te pieniądze, masz jeszcze jeden pomysł, to nie czekaj, tylko szybciutko się zgłoś, szybciutko wybierz numer. Jest jeden numer, kochani, siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery i nie ukrywam, że już bym chciała kogoś usłyszeć, tutaj reżyser mnie pospiesza. Proszę reżysera jeszcze o cierpliwość. No, kto walczy?
Jeszcze jedno proste słowo. Można to słowo wyczytać wśród tych liter. Czy udało Ci się jeszcze jakieś słowo znaleźć? Jedna osoba. Jedna osoba, która trafi do mnie do studia, poda mi to słowo, będę mogła dzięki tej osobie tą kopertę otworzyć i oddać komuś z Was sto złotych. No i zaraz lecimy dalej, kochani. Szkoda czasu. Im szybciej rozwiążemy tę zagadkę, tym szybciej przejdziemy do zagadki kolejnej i tym więcej pieniędzy będziecie mieli szansę wygrać. Czy ktoś z Was? No proszę, dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę o to słowo.
Tara.
A jakie słowo usłyszał reżyser?
Aj, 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 aj.
Tara. E, za trudne słowo, niestety. E, chodzi nam raczej o coś łatwiejszego. Ja tutaj musiałam się upewnić, kochani, bo często zdarzają się pomyłki. E, bardzo proszę, żebyście tak bardzo nie kombinowali, dobrze? E, z tego co widzę, to już troszkę trudniej jest Wam znaleźć coś nowego, dlatego szukacie słów, które może nie są najbardziej popularne. Reżyser nam mówi, że to są ostatnie chwile tej zagadki. Musimy niestety kończyć, bo za moment trudniejsze zagadki, na które będziecie potrzebować zdecydowanie więcej czasu. Kto z Was wyczytał jakieś prostsze słowo niż tara? Tak proste słowo jak wata czy kawa. Słowo, które tak naprawdę może podać każdy. Jeszcze czekamy, jeszcze moment. No, kto walczy? Słuchajcie, to są ostatnie chwile tej zagadki. Jeżeli przed telewizorem jest jedna osoba, której udało się znaleźć kilka literek, które same być może ułożyły się w jakieś słowo, którego do tej pory nie usłyszałam. Kochani, nie traćcie czasu, szybciutko bierzcie telefon, wybierzcie numer, wpadnijcie do mnie do studia i zabierzcie pieniądze, a dzięki tej jednej osobie, którą mam nadzieję za chwilkę usłyszę, przejdziemy do zagadki kolejnej. Kto walczy? Czy jest ktoś przed telewizorem, kto ma przygotowane jeszcze jedno słowo? Była ara, była tara, była wata, um, była kawa, był wrak. Uda się. Słuchajcie, w ciągu tych dziesięciu chwil musimy tę zagadkę rozwiązać. Reżyser daje nam dziesięć chwilek. Ogromna prośba, żebyście nie czekali do zera, bo tak naprawdę w każdej chwili ja mogę ten telefon od zwycięzcy usłyszeć. Nie jestem w stanie w żaden sposób zablokować e, linii. Tutaj w każdym momencie ktoś z Was może trafić, więc nie czekajcie, jeżeli jesteście przygotowani. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie słowa Pan znalazł?
Arak.
Nie no, za trudne słowa. Arak?
Aj, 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 aj.
Zdecydowanie za trudne. Kochani, za bardzo kombinujecie, ale bardzo mnie cieszy, że jesteście przed telewizorem, bo usłyszałam kolejny pomysł i to błyskawicznie i cieszy mnie również, że nie czekacie, aż skończę odliczać, bo wiem, że to często ma miejsce, a tak naprawdę nawet kiedy na ekranie jest dziewiątka, możemy tę zagadkę rozwiązać. Tylko czy arak to jest proste słowo? Słuchajcie, ja mam co do tego wątpliwości, a wy? Szybciutko, jeżeli udało Ci się znaleźć coś prostego, to nie możesz czekać, musisz szybciutko wybrać numer, błyskawicznie zgłosić się do mnie do studia i stówkę zabrać.
No, dziewiątka na ekranie, stówka do zebrania i sześć liter. Kto wybrał kilka i ułożył słowo, na które cały czas czekam. K R A W A T, takie literki macie do dyspozycji. Wystarczy wybrać kilka liter, które ułożą Wam się same w słowo. Same albo z Waszą drobną pomocą, a później sami musicie, kochani, wybrać numer, bo za tego akurat nikt za Was nie zrobi. Stówka do zabrania, dziewięć chwilek do końca. Jeżeli masz pomysł, nie trać czasu, szybciutko wybierz numer, podaj mi prawidłowe rozwiązanie i zabierz pieniądze. Kto tu wpadnie? No, czy jest jedna osoba, która skojarzyła, o jakie słowo może chodzić? Masz pomysł? K R A W A T. Szukacie? Nie chcę Wam przeszkadzać, ale z drugiej strony chciałabym, żebyście to Wy mi troszkę poprzeszkadzali. E, do, dokładnie przerwali.